Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was do wspólnego przygotowania bardzo prostego dania kuchni japońskiej. Będziemy dzisiaj razem gotować buta don, czyli będzie to ryż z boczkiem. Wszystkie składniki jak zwykle będziecie mieli opisane w opisie filmu. Zapraszam serdecznie, odwiedźcie tą sekcję. Ja oczywiście będę Wam mówić krok po kroku, co dodaję i w jakich ilościach. Zapraszam. W tej miseczce mam już pokrojony boczek parzony. Dobrze by było, gdyby ten boczek miał troszkę tłuszczyku, bo to będzie nam fajnie przenosić smak. Pokroiłam tutaj dwieście gramów. I teraz dodam tutaj dwie łyżeczki sake, troszkę soli. I teraz trzeba będzie delikatnie przemieszać tutaj boczek właśnie z solą i z sake. I jak już wymieszamy, to odstawiamy na pięć minut. I teraz już będzie można sobie zacząć przygotowywać sos. Do sosu będzie nam potrzebne dwie łyżki sake. Tutaj mam przygotowany już przeciśnięty przez praskę czosnek, dwa ząbki, jedna płaska łyżeczka cukru i będzie trzeba jeszcze dodać sos sojowy, dwie łyżki i dwie łyżki mirinu. Ja mam tutaj mirin bez alkoholu. To sake, które tutaj dodaję do tego sosu, też ten alkohol się ulotni, więc nie ma się co obawiać. I teraz będzie trzeba dokładnie przemieszać do momentu, aż cukier nam się rozpuści. Myślę, że już gotowe. I tutaj na patelni rozgrzewają mi się dwie łyżki oleju i dodaję boczek. Niech nam się on troszeczkę tutaj zacznie ładnie przysmażać i potem dodamy białą cebulę. Mam przygotowaną połówkę białej cebuli, którą pokroiłam w takie piórka.
Mm, bardzo lubię zapach boczku, a jeszcze jak dodamy cebulę, to już w ogóle będzie petarda, a jak dodamy już ten sos wcześniej przygotowany, to naprawdę zrobi się bardzo smacznie. No i dodajemy cebulę. Dodatek cebuli spowoduje, że jeżeli nam się coś przykleiło do patelni, to ta cebulka wyciągnie nam te smaki. Teraz niech się to razem ze sobą tutaj łączy do momentu, aż cebula nie, nie stanie się taka bardziej miękka. No i przyszedł czas, żeby dodać sos. Teraz niech się tutaj sos połączy z boczkiem i z cebulą przez jakieś dwie minuty. I zaraz będzie już można nakładać. Pachnie obłędnie, więc się udało. Dobrze, pora już nakładać ryż. Najpierw go jeszcze troszkę tutaj spulchnię. Nie wiem, jak ja mogłam wcześniej żyć bez ryżowara. Nie wiem. Teraz sobie już w ogóle nie wyobrażam. I zaraz na tej pierzynce tutaj z ryżu wyląduje pyszny boczek. No i nakładamy. Bardzo ważne, żeby nakładać też ten sosik. Tam jest esencja smaku. Jest tłuszczyk, który będzie przenosił pięknie smak. Może to danie nie jest jakieś wybitnie mało kaloryczne, ale kto by się tym przejmował. Jeszcze troszkę. No i oczywiście tradycji musi się stać zadość, musi być dymka, ale dymka tutaj w tym daniu naprawdę bardzo pasuje i nawet jest zalecana. I taka wisienka na torcie. Mam nadzieję, że wyszły mi jajeczka onsen. Jak mi nie wyszły, to będziecie mieli fajne przedstawienie. Ale sprawdzamy.
Czemu miałoby mi nie wyjść, jak wyszły? Będzie naprawdę pysznie. U mnie na kanale znajdziecie przepis, jak zrobić w bardzo prosty sposób takie jajeczko onsen tamago. Będzie świetnie pasować do tego dania. A tutaj mam jeszcze w miseczce takie domowe tsukemono. Zrobiłam sobie marynowanego ogórka, marchew i rzodkiewkę, żeby dodać, wiecie, coś zdrowego. No a teraz już nie przedłużam, bo jak wiecie, że ja jestem z reguły zawsze głodna, tym bardziej jak mi się tutaj takie zapachy unoszą w powietrzu, to już nie mogę wytrzymać, więc życzę Wam smacznego, cokolwiek dzisiaj będziecie jeść. Oczywiście zachęcam do wypróbowania tego przepisu. Serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!